Muzyka, pieszczoty, sprawiedliwość, śmiech. Wszystko zostało pochłonięte i został tylko popiół. Po drugiej stronie tych metalowych drzwi nie ma niczego. Świat zniknął. Czerwona królowa Reina Roja to świetny kryminał e, hiszpański. To jest w ogóle część, bo to jest e, trylogia. Historia jest znakomita, e, mrożąca krew w żyłach, tak jak powinno być. I co ciekawe, ta książka jest, ma takie momenciki, to jest bardzo przyjemne, gdzie trochę się pojawia mm, narracyjnie eksperymentów, takich, no eksperymentów, może to jest za dużo powiedziane, ale są pewne zabiegi takie formalne i to jest bardzo ciekawe, bardzo ożywiające. To się jakoś tam łączy, nie mogę za dużo zdradzić. Super rozrywka inteligentna na wysokim poziomie. Na pewno to nie jest zmarnowany czas i samo to, że to jest wielki przebój w Hiszpanii, bo ponad dwa miliony egzemplarzy tej, tej, tej książki się rozeszło jak świeże bułeczki. No to już, to oczywiście nie zawsze tak musi być, ale ja bym bardzo chciał, bo, bo to jest po prostu fajna, dobra literatura w tym gatunku. Tak. Potem się rozłączył. Nie przedstawił żądań? Nie powiedział, że zadzwoni ponownie? Nie, odpowiada stanowczo Ortiz. Zbyt stanowczo. Zadzwoni. Zawsze dzwonią, odzywa się San Juan. Myślę, że super też rzeczą taką w Czerwonej Królowej jest zestawienie tych naszych głównych bohaterów. Mianowicie ta Antonia Scott, która jest no, w tej parze mózgiem, bez wątpienia, jest jakimś takim superkomputerem chodzącym, Aspergerem, który, który no jest niby pozbawiony emocji, co nie jest do końca prawdą, bo to jest czymś związane, tego nie będę zdradzał. I zestawienie z tym olbrzymim e, policjantem, który mieszka z mamą i e, uwielbia jej gulasz i, e, i jest taki emocjonalny, popełnia błędy, ale z dobrej woli. Skąd wiesz, że jestem policjantem? Pyta John, opierając się o framugę drzwi. Antonia wskazuje lewą stronę marynarki Johna. Mimo że krawiec starał się, żeby wybrzuszenie od broni nie było widoczne, nie udało mu się to całkowicie. On sam też nie pomógł swoją dietą. Jestem inspektor Gutierrez, przyznaje John. Waha się, czy podać jej rękę, ale w porę się powstrzymuje. Ostrzeżono go, że ta kobieta nie lubi kontaktu fizycznego. Serdecznie zapraszam do wysłuchania audiobooka Czerwona Królowa, Reina Roja, Juana Gómeza Jurady, wydawnictwa S Q N. Polecam, Jakub Kamieński. Książka dostępna na audioteka kropka p l.